Tutaj.
Easy w górze! Ktoś tam jest!
Dostali dużo, dużo oberwali.
Moż im pokażę!
Moczki tutaj.
Przeładowuję.
Wingman zaraz podłoży spajka. Postrzelili mi Wingmana.
Ja pierdolę.
Siad!
One.
Został jeden gracz.
Zaliczam 3!
Został jeden wróg.
O 4 mniej! Znowu wbija! Trash jest gotowa! Trash ich trafiła! Trzeba było siedzieć w domu!
To było zajebiste.
Pero, no czemu nie możemy się po prostu wyściskać?
Uuu.
Pinczę ten promienic.
Ze złamaną ręką jeszcze, nie no to. Możesz mi wysłać, no to będzie git.
Walczmy!
Nie, na końcu już byłem tak zestresowany, że mi się cała ręka miała. No, to było zajebiste.
Przeładowuję!
Mam twój trop.
Przeładowuję.
Właśnie jak się ma dobrze się bawić, to się gra jeszcze lepiej, więc zajebiście mówię.
W górę i nara!
Przeładowuję.
Widzę wroga na A.
Teraz nie boją chyba, wiesz?
Cienie.
Rozsadź ich, mąż! Wróg na A!
Jeden leży.
Na razie przeładowuję!
Zabieram wizję. Ostrożnie.
Wingman, bierz ich!
Głupcze. Wypuszczam osłonę.
Low na pewno.
Przegrupowuję się.
Come on.
Wracaj do mnie!
Przeładowuję.